Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Kondi i dzisiaj sobie zagramy w Rafta. Jak mówiłem w ostatnich odcinkach, chciałbym wam pokazać oto tą gierkę. Więc co, bez, bez dłuższego przedłużania robimy sobie nowy świat. Nazwa mojego świata, światu, świata, świata to będzie Konradek. Powinno się udać. I hasło to... Nie wiem, piszę i tyle, jakieś sobie takie. Jestem. Dobra, niech będzie tak. Poziom normalny. No i co? My się widzimy, jak się skończy ładowanie. No, no i tyle. Cześć, siema. No i się widzimy już w gierce. Jak wam mówiłem, jesteśmy już w, w grze. Muszę sobie ustawienia wejść. Yy, dobra. No i po prostu chciałem wam pokazać, jak tu gram. Jest to pierwszy odcinek będzie z tej to, to serii na moim kanale. Niestety pierwszy, bo już nagrywałem tak jakby dwa odcinki, tylko że w pierwszym coś się stało i po prostu tak jakby zbagowało mi cały mój świat, a odcinek już cały nagrałem, więc niestety cały czas gadałem i wszystko poszło na marne, więc zostawcie suba za to, że po prostu męczyłem się, nie męczyłem, w sensie poświęcałem się, a i tak, kurde, no film się nie udał. Więc, no więc, więc, no więc, więc. <laughs> Jak mówiłem wam, gramy sobie po prostu w Rafta, jest to bardzo przyjemna gra, jak mówiłem w niektórych odcinkach. Musimy zbierać po prostu, lądujemy na początku na statku, znaczy na tratwie i po prostu łowimy tak jakby rzeczy, które nam da morze bądź ocean, to jest, sam nie wiem, chyba ocean, tak mi się wydaje, bo ocean, wydaje mi się, że to jest ocean. No i po prostu zbieramy i powiększamy naszą tutaj tratwę i próbujemy zrobić ją jak największą, żeby po prostu jak najlepiej nam się żyło. A czym się lepiej, jak będzie się nam lepiej żyło, to będzie jeszcze lepiej, bo po prostu... Ej, gdzie to była? O, tu jesteś, chodź tu. Będzie po prostu lepiej, jak, jak będzie nam się lepiej żyło. <laughs> Dziwne, dziwne powiedzenie. Dobra. Musimy zbierać te wszystkie tu rzeczy ładnie. Na początku co musimy wytworzyć, O jakieś ścięcie. Musimy wytworzyć po prostu młotek budowlany. Dziwne, bo jeszcze nie mamy żadnej liny, więc to jest naprawdę dziwne. Musimy zbierać tam. Czemu to nie zebraliśmy? Kurka wodna, szybko, bo zaraz tutaj też w tej oto naszej grze jest rekin. Rekin, który będzie próbował zjeść naszą tratwę i zjeść również nas. A my nie możemy do tego dopuścić, bo to będzie naprawdę smutne dla nas. Dobra. Łowimy. Głównie zależy teraz w tym momencie na liściach, bo z liści można robić właśnie linę. Dobra. Szybko. Zbieramy. Jest gitara. O, tą wielka, wielka beczka jest naprawdę przydatna. Surowy ziemniak, znakomicie. Tak jak tam widzimy, nawet wyspa tam jest, więc to też jest bardzo dobra informacja dla nas. Ale ja do... nie będę wchodził do... Nie chcę to, ja chcę to. Ale pierwsze z-, z-, zbierzemy te deski. Te deski też są przydatne bardzo. Musimy po prostu stworzyć młotek i dzięki młotku będziemy mogli sobie po prostu robić wszystkie rzeczy. Dobra, pierwsze co zrobimy, to sobie powiększymy naszą wyspę, żeby się nie martwić o nic. No i teraz po prostu będzie lepiej. Będziemy musieli się o nic martwić, że nam coś zje i w ogóle rekin głupi nam zje oczywiście. Rekin, którego nie lubimy. Jest to znienawidzony rekin, znienawidzony rekin. O, tam mamy... Ej, nie, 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 nie. Ja cię kręcę. Jest taka straszna animacja, jak on nas je. Naprawdę, Boże. Ale ja bym się przestraszył. Dobra, szybko bierzemy to i musimy, jak widzicie, mamy też pasek od jedzenia i od stanu zdrowia i od y, wody. I w tym momencie musimy właśnie sobie zrobić tak zwany tutaj pro, prosty filtr. I robimy to tak. Tutaj nam tu nasz kolega niestety nie je, ale nic nie możemy zrobić. Więc także w tym momencie robimy tak i po prostu nie interesujemy się tym, co on nam zrobił. A jeszcze nie, nie mam włóczni, więc ja za bardzo tym się nie będę interesował, co on tu robi nam. Ej, jakiś ścinka jakaś jest? Co się stanęło? Halo, gra. Boże. Dobra. Bierzemy wszystko to, co nam tutaj daje skarb oceanu.
Mocniej, tak. Dobra, bierzemy tą tu desunię. Tam idą dwie beczki, jest znakomicie. Musimy jeszcze zrobić sobie normalny kubeczek. I teraz po prostu robimy tak. E, i po prostu musimy też umieścić deskę. I teraz po prostu musimy też nakliknąć kliknąć tab, bo nam się już skończyła nasza ta. Szybko, y, to stwórz, nie mam. Plastiku nie mam. Kurka wodna, zbierzmy to proszę. Podnieśmy tą beczkę. Nie mam na pewno? Ty na pewno nie mam. Nie! Widzieliście to? Boże! A! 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 No nie mam plastiku. Czy wy jesteście poważni? Wy chcecie, żebym ja takiego zawału dostał? Udało się, dobra. O! Boże, najgorsze co może być. Nie udało się niestety, ale plastik jest mega przydatny. Yy, wypij. Walnęliśmy drina i teraz możemy lecieć dalej. Dobra. Bierzemy to, plastik, żebyśmy mieli następny ten. Oczywiście będzie bardzo przerąbane, nie, jak nie będziemy mieli. Bo nasz tu kolega, nasz... Nazwijmy go Michał. Michał będzie nas chciał jeść cały czas, a my nie chcemy dopuścić, żeby Michał nas gryzł. Bo my nie lubimy, jak ktoś nas gryzie. E. E. Dobra. Więc także w tym momencie ja muszę jeszcze zrobić sobie ten, ten, jak to się nazywa, ten teges. Y, mm, bierzmy ten plastik, żeby nie było później przypału. Myślałem, że on nas tutaj gryzie. Dobra, po prostu bierzemy to. Również musimy zabrać to. Dobra, i teraz robimy tak. To, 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 yy, to trzeba zrobić. Lina, lina. Dobra, stworzymy sobie to właśnie ładne, ten, ten tu przybor ładny. Przybor, <laughs> przybor. Czemu ja to nazwałem przybor? Jest be, beczunia ładna. Chodź tu, kochaniutka, dla nas, do nas. Dobra, zróbmy tak po prostu.
Znakomicie. I po prostu to damy sobie tu. Żeby nas ten głupek rekin nam to nie zjadł. Yy, szybko bierzemy to. Bo raz już miałem, jak wtedy grałem, że on zjadł nam platformę w miejscu, gdzie była moja, moja uprawa. Ja byłem smutny wtedy. Widzicie, to jest uprawa. I tu po prostu będziemy mogli sobie, no, uprawiać jakieś ziemniaki albo buraka właśnie. Bardzo fajna rzecz. Dobra. Powiększymy sobie jeszcze tu naszą... Kuźwa, plastiku nie mam. No ponieś to. Co ja odjebałem z tym plastikiem? Dobra, tu jest plastik. Robimy tak po prostu, żebyśmy mieli jak najwięcej plastiku. Jeśli nie będzie plastiku, to będzie przerąbana akcja. A to co to pewnie to, to jest deska, myślałem, że to jest jakiś dziwny plastik. Też najgorsza jest, znaczy jest jedno, ciężko przetrwać jest noc też. Nie lubię, jak jest noc właśnie w tej tu rafcie. Wyśmienicie nam teraz idzie w tym momencie. Zbieramy jak najwięcej. I w tym momencie możemy po prostu... Mm, wymaga świeżej wody. E. Nalej płyn. Dobra, nie będzie tak. Można go zasadzić, albo z kolejny ziemniaki lub gotować. Znieść się w małym skrawku ziemi. Dobra, więc my po prostu zrobimy sobie, że zasadź surowy ziemniak E. I również klikniemy Tab i zrobimy sobie prosty ruszt. Lina. Mamy prosty ruszt, zrobiliśmy, bo to jest naprawdę dla mnie ciekawa rzecz, zrobić taki prosty ruszt. Damy sobie do tego mojego kolegę umieść deska E. Więc też umieścimy ziemniura. Dobra, robimy tak ładnie. Bierzemy to. Tam nas ominęło bardzo dużo rzeczy niestety, ale tam mamy plastik. Robimy tak, robimy tak. Ile mamy plastiku, żeby później nie było przypału z tym plastikiem? Pięć. Dobra, to tu sobie możemy walnąć jedną tą. Dobra, bierz tamto. Nie, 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 nie. Dobra, uff, udało się. Dobra, zbliża się noc. Ja będę w tym miejscu kończył odcinek. A tobie, drogi widzu, dzięki, dziękuję za oglądanie. Zostaw suba i lajka. I do następnego odcinka. Elo.